No, ja po prostu czułam się, no nawet nie, nie wiem, do czego to porównać, no fatalnie, bo patrzę właśnie, widzę właśnie, jak inni żyją życiem, które ja bym chciała mieć. Nie na tej zasadzie, że jest luksusowe i jest po prostu bogactwo.
Nie mówimy o zasobach finansowych.
Tak, nie mówimy o zasobach finansowych, mówimy tutaj o tym, że mają energię, że mają chęć, że, że mają, no, że, że mogą, fizycznie mogą.
Mają możliwości wstać codziennie rano.
Tak, że mają możliwości właśnie i nie męczą się tak, i nie cierpią tak. I że dlaczego to jest tak niesprawiedliwe, że ja mogę leżeć w łóżku i dla mnie pójście i nie wiem, yy, od, poodkurzanie, poodkurzanie przez godzinę sprawia, że ja przez tydzień będę już kaput. A inni po prostu potrafią zrobić pięćdziesiąt rzeczy w ciągu jednego dnia.